Nie wiem. Ja tam będę.
Srał.
No może być też. Spoko.
Ja lubię srać.
Nie, <laughs> ja też, ale czasem mi wpada kibel do kibla to
<laughs> W kibel. <laughs> Ale czasem mi wpada w kibel. Kupa.
<laughs> To nie brzmiało.
<laughs> Ej, to trochę smutne. <laughs> Serio.
To szkoda. O fuck, ale.
Nie, załóż grupę na Facebooku. Nie lubię, jak kupa wpada mi w kibel.
<laughs>
<laughs>
Jezu, Jesus, Jesus. Tak, to źle brzmiało. To nie wyszło. Didn't work. Didn't works.
Ja się boję tego, że jak będę stary, to mi będą jajka wpadać do kibla.
<laughs>
<laughs> To jest mój strach. Ja ogółem nie boję się śmierci, ale boję się, że <laughs> jak będę stary, jajka będą wpadać do kibla. Tak.
Ale mamy żarty, kurde, na poziomie.